Second location. Front fence.
Do you hear me? Do you hear me? Czy mnie słyszycie?
To nie zwykły vlog. To misja specjalna. Target? R A F. Brize Norton. Największa baza lotnicza w U K. Mission? Spotting military planes. Oczywiście tylko zza ogrodzenia. Publiczne miejsca only. Zero trespassing. Zero jail time. Please! Plan A. Taxi for John Connor. If Skynet calls back... Ah, duck that. Plan B. Improvisation. Udawanie, że to James Bond. Taxi parody style. Huh. Plan C. Full spy mode with Polish English accent. Entertainment guaranteed. Alright, so uh, plan A, a taxi for John Connor, nie wyszło nam. Plan B, y, improwizacja, y, peek over the fence, też nie wyszło nam. Y, plan C, kliknij like, zanim Skynet nas namierzy. To też nie wyjdzie nam. No dobra, to już powinniście wiedzieć, że w tym odcinku dostaniecie samoloty R A F, trochę absurdu, porady dla spotterów, kiedy najlepiej polować na kadry i oczywiście sporą dawkę humoru. No więc stay tuned, bo w kolejnej scenie mogą pojawić się wściekłe psy lub czerwone odrzutowce, albo przynajmniej bombowce Herkulesa. <laughs> A teraz na spokojnie. Widzicie te płoty? Za nimi największa baza R A F. Z setkami żołnierzy, samolotami transportowymi i odrzutowcami. A ja stoję tu, po bezpiecznej stronie, z kamerą i obiektywem. Tak działa prawdziwy spotting. No, szkoda, że ja się nie znam na tym, zaraz coś spindolę. <laughs> Uzbrojony w moją kamerę Sony Z V E ten, super przenośną, wyraźny obraz cztery K, wyruszyłem na nocną misję w pobliżu bazy wojskowej. Od ustawienia sprzętu w słabym świetle, zajmowania się płotami i patrolami, po wykrywanie samolotów Hercules, six seventy, Globemaster trzy, tankowców V C I ten i tego no legendarnego A czterysta M. Ten film uchwyci to wszystko. To nie tylko zabawa, to także mała dawka edukacji. Najlepsze ujęcia złapiesz o świcie, przy migawce, jeden na tysiąc i szybkim autofokusie. Czyli trochę James Bond, trochę National Geographic, trochę English Polishman. A teraz pytanie do ciebie, widzu. Czy misja z Johnem Connorem powiodła się? Czy była totalną porażką? Napisz w komentarzu, bo każda opinia to sygnał dla algorytmu, że agent zero zero jeden żyje i nie jest T osiemset. So press like, smash subscribe, stay tuned, bo kolejne operacje już w drodze.
Ale nie skończyłem jeszcze tej.
Must be the biggest challenge of the all challenges. Something's moving. Flashing? Van? Is it patrol? Uh-huh. Patrol.
Shh, mission control, mission control. Shh. We might have a situation here.